Siemaneczko, jestem z powrotem i jesteśmy w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj Maja nie mogła nagrać, bo ona jest zajęta, więc nagram po prostu sama, jak przychodzę jakieś obby. No trudno już, nie? I tak już, czekajcie, ściszę to, bo... Kurde! Ustawienia. O. No i wtedy, no... Od, od razu Maja mi kazała pozdrowić was, więc Maja was pozdrawia, czyli kocia Mietka. Dobra, idziemy wziąć akurat, weźmy jakieś fajne. Czekajcie, o, wezmę te. No dobra, to przechodzimy wtedy, bo w sumie nie mamy co robić. Ogólnie, no tak jak zawsze będę mówiła, jestem słaba w obby. I bardzo dobrym rage quitterem. Czyli ten, który co chwilę kończysz wideo, jak spadnie. No ale, tru- ale, ale trudno. Lecimy na drive. A wybrałam akurat świąteczne, bo już jest u nas y, chyba dwunasty, nie, jedenasty u nas jest i no tak trochę będzie fajnie, bo u nas jedenastego grudnia i za chwilę Wigilia. W ogóle napiszcie w komentarzach, czy co y, ten, y, co planujecie przy, przynieść na Wigilię, bo chyba, że nie macie. O nie, i spadłam. Napiszcie mi w komentarzach, jak myślicie, czy, czy wasza Wigilia klasowa będzie szalona, czy normalna, bo u mnie to są zawsze i to szalone. Znaczy szalone jak Wigilia klasowa, ale no trudno. Po prostu let's go. Dobra, jesteśmy przy choinkach. Choinko ma, choinko ma. O, tutaj jest to. O, tutaj, o dobra, jest. Znowu. Dobra, tutaj. Nie! Patrz no. Nie! No to trochę pozajmie. Baloniki. Dobra, lecę. Nie wiem, jak ja ciągle spadam.
O, tutaj, dobra. W końcu! O Boże. I by znowu spadła wcześniej, bo y, widziałam tylko ścianę. Dobra. Y, o, prezenty. Chętnie wezmę jeden chcę. Bo może więcej. Dobra, lecimy. Mm. Ja za chwilę przejdę to, by... Nie. Kurde. Kurde, no. O. Matcha. Czy tam bubble tea, ale wygląda trochę jak matcha. Z tymi bubble tea. O Boże. Dobra. Bum, bum, bum. Uj. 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 Dobra. Mm. Nie. No nie, spadłam. I właśnie dlatego nienawidzę jednocześnie nagrywać obby, ale robię to, bo czemu nie? Czemu się nie trochę podenerwować? Dobra, po prostu lecimy. Nie myślimy, tylko lecimy. Mm, tu, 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 tu. Bum. Dobra. O Jezu. <laughs> Właśnie dlatego mówię każdego razu, że jestem słaba w oby. A jeśli ja za chwilę, kurde, umrę, albo nie, jednak nie, jeśli nie umrę, ale jeśli niedługo umrę, to lub coś tam, to po prostu aleluja, będę bogini. No kurde, ta kamerka mi się glitchuje jednocześnie.
Mm, tu. O, dobra, teraz te drabinki. Ui. Dobra. O, tutaj zginęłam. Znaczy nie zginęłam, tylko spadłam. Tutaj. E. Dobra. Jest! Lecimy dalej. O, za chwilę to przejdziemy. Ała! Zaraz zginę. Um. Kurde, muszę się, o, jakoś zgliczować. Dobra. Jest! Dobra, przeszłam. Merry Christmas in... Chodzi o to, że tutaj piszę mm, Wesołych Świąt i... Mm, Dobra, nieważne. No dobra, to słuchajcie, ukończyłam obby. Jak widzicie, jest tutaj klimat. Taki Christmas vibe. No więc no, wtedy kończymy. Bye! Ui. Boże, jak mi wariuje. Dobra, bye!